W Zespole Szkół Zawodowych w Rawiczu odbyło się Forum Kół Gospodyń Wiejskich Powiatu Rawickiego. Celem spotkania było podkreślenie kluczowej roli, jaką odgrywają K G W w rozwoju lokalnych społeczności, aktywnie uczestnicząc w różnorodnych przedsięwzięciach i wydarzeniach.
Pierwsze Wielkopolskie Samorządowe Forum Kół Gospodyń Wiejskich w powiecie rawickim. Przedstawiamy możliwości pozyskiwania środków przez koła gospodyń wiejskich. Uruchamiamy też dla nich specjalny konkurs, milion złotych z budżetu województwa wielkopolskiego.
To wydarzenie nie tylko umożliwiło wymianę doświadczeń pomiędzy K G W, lecz także stanowiło krok ku zacieśnieniu współpracy między lokalnymi społecznościami wiejskimi a władzami samorządowymi.
Na terenie gminy Bojanowa jest zarejestrowanych oficjalnie pięć kół e, gospodyń wiejskich. Prężnie działają te koła. Cieszymy się, że kolejny raz będą mogły korzystać z nowych konkursów ogłoszonych przez Urząd Marszałkowski. Na pewno wpłynie to na dodatkową jakość i atrakcyjność funkcjonowania naszych kół gospodyń wiejskich. Te koła oczywiście funkcjonują na wszystkich naszych imprezach plenerowych, cieszą się dużym zainteresowaniem, a co najważniejsze, panie, które są zrzeszone w tych kołach gospodyń wiejskich, bardzo dobrze gotują i to nas najbardziej cieszy, że możemy właśnie smakować regionalnych potraw. Cieszę się również, że podczas mojej kadencji właśnie te wszystkie koła zaczęły prężnie funkcjonować, mają do dyspozycji oczywiście świetlice wiejskie, gdzie mogą się spotykać, integrować. Jest to dodatkowe miejsce integracji dla naszych mieszkańców.